Słuchaj dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały to miasteczko, przy Tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz, kogo wołasz, z kim się witasz? Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawieć wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku w każdej gwiazdzie skierce, nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Tak pisał Adam Mickiewicz w wierszu Romantyczność. 200 lat temu w Wilnie ukazały się jego Ballady i Romanse. Tomik poezji, który zapoczątkował epokę romantyzmu w literaturze polskiej. Romantyzm to sama istota polskości. To fundament nowoczesnej tożsamości naszego narodu. To serce naszej historii i kultury, naszej wolności i miłości. Dlatego na początku września, w kolejnej edycji Narodowego Czytania, naszą lekturą będą właśnie ballady i romanse. Zapraszamy na narodowe czytanie ballad i romansów Adama Mickiewicza w sobotę, 3 września.